Jak jest trójkę jezuitów, którzy coś mogą powiedzieć o Magisie, to dajemy ostatnie zaproszenie do tego, żeby się na to zapisać i się zebrać i podczytać, zorientować się, nawet jeśli jest kupa czasu do tego, bo startujemy 15 lipca, kończymy 25 lipca i dołączamy do Światowych Dni Młodzieży, które są w końcówce lipca 26. I teraz krótkie słowa od nas, takie powody, dla których naszym zdaniem, jak tylko możesz, to jeszcze zrób to, co warto zrobić, czyli dołącz do naszej ekipy, do tych 2000 ludzi, którzy będą na Magisie.
Jest nas trzech, ale się nie pokłócimy, bo ustaliliśmy, kto co mówi. Ja mówię o warsztatach, czyli o eksperymentach. Zapraszamy Was na kilka dni eksperymentów w grupach międzynarodowych, mniej więcej 20-osobowych. Będą rekolekcje, będą pielgrzymki, będą eksperymenty artystyczne, będziemy służyć różnym społecznościom w rozmaity sposób. Każdy eksperyment to jest pewnego rodzaju doświadczenie, ale też refleksja nad tym doświadczeniem, co pozwala naprawdę nabrać takiego poczucia, że Bóg jest w naszej codzienności, w tych doświadczeniach.
Nie wiem jak wy, ale ja bym pojechał na to spotkanie przede wszystkim dlatego, dlaczego, z tego samego powodu, z którego jestem jezuitą.
Bo bluzę już masz.
Bo mam bluzę, to jest jedna rzecz. A inna rzecz to, że wspólnota rzeczywiście to jest coś, co jest dla mnie ważne, istotne. I chyba Magis to też jest dla mnie coś, co jest takim wymiarem wspólnoty. Wspólnoty ludzi, którzy myślą podobnie, a może zupełnie inaczej niż ty, ale mają coś wspólnego. Mają wspólne doświadczenie pierwsze, mniejsze lub większe spotkania z Chrystusem i chcą się nim wymienić. Z ludźmi, którzy myślą podobnie, mówią, a może właśnie inaczej, mówią tym samym językiem, a może innym niż ty, ale mają coś, z czym chcą razem wspólnie działać. I to jest chyba największy hit tego Magisu 2016 i w ogóle Magisu.
Mamy z jednej strony dużo radości. Ja pamiętam, żeśmy pierwszy wieczór w Brazylii to była tak naprawdę impreza z muzyką, głośną muzyką, a później był czas na modlitwę. Każdego dnia jest czas na refleksję, o czym już była mowa, tego, że się zatrzymujemy, patrzymy razem i rozmawiamy ze sobą. I to jest międzynarodowo ciekawie przez to, tak w praktyce jakby te poprzednie Światowe Dni Młodzieży, no to w tym małym eksperymencie my Polacy byliśmy z Hiszpanami, Brazylijczykami i Etiopijczykami. To już w ogóle już jest ciekawie dlatego. I inaczej patrzymy na ten dzień, na nasze doświadczenia, żeśmy malowali kościół, tak? To nic wielkiego. A się okazuje, że coś się dzieje ważnego i jest taka chwila, żeby w małych grupkach pogadać o tym, popatrzeć, gdzie Pan Bóg w tym wszystkim jest. No i się nagle okazuje, że niby nic się nie działo, a jednak to jest jakiś ważny czas, że my jesteśmy tak silniejsi po tym wszystkim, że nas to po prostu cieszy.
No i widzisz, już za długo mówisz, trzeba kończyć.
No właśnie. No.
<laughs> No to
A czy w Dzienniku Baptyckim coś jest o Magisie?
Nie ma nic.
Nie ma nic.
nie ma nic. Dobrze.
<laughs>
Zapraszamy. Tak.
Zapraszamy.